Spotkałyśmy się z Ewą Narkiewicz-Nejną, psycholożką i ekspertką w programie Zrób coś z tym dzieckiem.
Ewa, Kasia bardzo często myślę sobie, że jest złą mamą. Opowiadała o tym, że bardzo często ją krytykuje podczas różnych takich codziennych, domowych zachowań. Co możemy wtedy zrobić w takich sytuacjach?
Kasiu, opowiedz mi, w jakich sytuacjach najczęściej krytykujesz Amelkę?
Amelko, nie tak piżama jest na łóżku. Czy piżama miała iść do prania w tym momencie, a wylądowała na podłodze. Na przykład Amelka wraca z spaceru i kurtkę rzuca na podłogę, gdzie na podłodze jest brudno, więc oczywiście ja się denerwuję i mówię jej, że proszę dać kurtkę na swoje miejsce. Jak ma zły dzień, mówi do mnie, że nie. Wtedy ja podnoszę głos i dochodzi do awantury. Ale jak ma dobry dzień, to jak najbardziej da na miejsce, nawet buty da tam, gdzie powinny być. Także
Słuchaj, w takich sytuacjach, kiedy na przykład wchodzisz i ona zrobiła te czynności, o które ją prosiłaś, ale widzisz, że coś jest nie tak, to pierwsze, co zrób, to skup się na tym, co zrobiła dobrze. Czyli skup się na tych pozytywnych rzeczach i za to ją pochwal. Czyli widzę super posprzątane łóżko, równo ułożone poduszki. Widzę, że misie są na swoim miejscu, a książki odłożone na półkę. Zostało nam jeszcze tylko złożyć piżamę. Rozumiesz? Czyli skup...
Żeby nie wytykać jej błędów tylko, tak? Żeby docenić po prostu to, że faktycznie ona jednak bardzo dużą część tego pokoju zrobiła.
Dziecko czuje się ważne i kompetentne, rozumiesz? Ono uważa, że jego praca jest potrzebna i coś wnosi, więc tym chętniej w przyszłości wykona zadanie, o które ją poprosisz.
ostatnio przy kąpaniu w łazience przesunęła się do tyłu, posunęła się. Ja się wystraszyłam, odruchowo na nią krzyknęłam, po czym oczywiście odruch mój był taki, że po chwili ją przeprosiłam.
I ja rozumiem, że ty się o nią przestraszyłaś, bo tak naprawdę o to chodziło.
Tak, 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 ale ona o tym nie wiedziała, także jednak ja się wystraszyłam.
No bo właśnie, bo Kaśka, słuchaj, zawsze jest tak, że po strachu przychodzi złość. I to jest standard taki, który występuje w takiej kolejności uczuć. Kiedy widzimy, że dziecko się potknie, my się tak naprawdę o nie boimy. I nasza złość jest taką reakcją, która jest zaraz po strachu. Więc następnym razem po prostu powiedz jej, jak bardzo się o ciebie przestraszyłam. Jeżeli dziecko do ciebie przychodzi i płacze, to nie mów do niego, przestań płakać, nic się nie stało, tylko podejdź i powiedz, widzę, że jest ci smutno. Jest ci tak smutno, że aż płaczesz. I wtedy masz ogromną szansę, że dziecko podzieli się z tobą, co się stało. A też, co jest niezwykle istotne, dziecko będzie uważało, że jego emocje są na miejscu.